Cześć widzu, witam Cię serdecznie na kanale inwestycyjnym. Troszeczkę długo mnie nie było na YouTubie, jest to spowodowane tym, że nie miałem zbytnio czasu na nagrywanie filmów, ale w tym odcinku powiem Wam, w które naklejki warto sobie zainwestować, jeżeli macie jakiś kapitał na swoim koncie Steam. Więc zapraszam do oglądania. Na wstępie proszę, żebyście zostawili subskrypcję, jak i łapeczkę w górę, by kanał się dalej rozwijał i pnął się cały czas do góry. Na końcu materiału daj znać w komentarzu, czy masz już jakieś naklejki, które zostały wymienione w materiale oraz jaką masz taktykę na dalsze spadki rynku, które są teraz na rynku. Więc zapraszam do oglądania. Pierwszą taką naklejką pod inwestycje, jeżeli macie jakiś większy budżet lub jakiś troszeczkę mniejszy, no to możecie kupić większą ilość lub mniejszą ilość. Tutaj zrobiłem takie kilka naklejek, które bym sobie kupił osobiście i zaraz powiem, czemu akurat te i tak dalej. Pierwszą naklejką jest naklejka ENCE holograficzna z Antwerpu 2022 roku. Bardzo fajnie ona wygląda na skinach, na różnych craftach i jest na razie w bardzo, można powiedzieć, fajnym momencie pod kupno, bo w najwyższym piku ona kosztowała 30 zł a na tą chwilę jej cena wynosi około 7 zł do 8 zł. Więc jeżeli by sobie ją kupił dosyć tanio, no to by sobie ją z rok potrzymał i myślę, że zrobi fajną procentówkę, no bo jest ona złota. Złoto to inaczej bogactwo, czyli po prostu złote wersje zawsze są lepiej traktowane niż, można powiedzieć, takie zwykłe niebieskie. No to więc myślę, jeżeli chciałbyś to na przykład kupić sobie i nie zależy ci zbytnio na tym, żeby sobie to kupić tanio lub, znaczy, no żeby po prostu nie czekać, że no po prostu zależy ci na tym, żeby po prostu nie była to taka, że po prostu klikasz kup teraz i tyle, po prostu chcę sobie zaoszczędzić i więcej na tym zarobić, no to możesz sobie tutaj kupić po 3,14, 3,14, na tych tutaj dołkach 4 zł. Myślę, że takie 4,42, jak ja mam tutaj ustawione kupno, dzisiaj sobie ustawiłem, jest odpowiednią ceną pod kupno takie naklejki, no bo myślę, że jest to event dosyć mocno jeszcze niedoinwestowany i w przyszłym roku, gdy wszystko się, można powiedzieć, wyjaśni, skończą się te błędy w grze i tak dalej, no bo teraz spadki na rynku mamy dosyć ogromne, jest spowodowane tym, że dużo ludzi odchodzi od CS-a. Co środę mamy spadki na skrzynkach, jest to też spowodowane tym, że pula dropów cały czas się odświeża. No i jeżeli chodzi o to, ludzie przestają grać w CS2 nowego i po prostu idą na inne gry. Teraz miał duży, można powiedzieć, duże po prostu zaprezentowanie Fortnite'a, czyli starych sezonów. Jest to też również spowodowane spadkiem na rynku, no bo ludzie po prostu zamiast grać CS-a idą na Fortnite'a, no bo w CS-ie mamy dużo teraz błędów, dużo nawet tam, jak teraz sobie czytałem tam na jakichś stronkach lub Discordach, to dużo ludzi skarży się tym, że mają w grze dużo osób oszukujących, grających na hakach. Więc tutaj moim zdaniem Antwerpik ENCE holograficzny jest bardzo fajną inwestycją. I również inwestycja, zobaczcie sobie to, że Antwerp kosztuje na tą chwilę 7 zł, no powiedzmy 8 zł. Mamy tu 200 sztuk. Paryża mamy 2000 sztuk i jej cena tej naklejki wynosi 3 zł. Utrzymuje się ona na dużym spadku. No głównie tu nie było jakieś zauważone duże piki, no bo jest to nowy event w grze i zachowuje się on tak, że po prostu nic się nie dzieje, dopóki można powiedzieć, za rok będziemy coś widzieć, jak te wykresy się będą budowały, rysowały. I najwyższą cenę, którą mieliśmy, to była 17 3 zł 39 groszy. Czyli po prostu mamy 2,82 teraz pod kupno. Jeżeli chodzi o to, po ile bym sobie to kupił, no to jest to bardzo fajna też również naklejka, bo jest to nowy event w grze, który może zrobić fajną procentówkę w najbliższym czasie. I myślę, że gdy na przykład za rok sobie wyciągniesz tą naklejkę lub jakieś tam inne naklejki, które powiem w tym materiale, no to będziesz miał z tego jakiś fajny zysk. Nie licz na to, że te naklejki, które mówię teraz w materiale, bo nie możesz się nimi sugerować lub nie, jest to moja opinia, wiesz jak to jest. Nie licz sobie na to, że po prostu kupisz się teraz za powiedzmy 3 zł, na przykład tą naklejkę i za powiedzmy za miesiąc będziesz sprzedać ją za 6 zł. Owszem, może być to możliwe, nie mówię, że nie, ale po prostu nie myśl tak, że po prostu kupisz sobie to za 3 zł, a sprzedasz na przykład za 20 zł za miesiąc. Bo inwestycje są to inwestycje long-termowe, czyli po prostu wstawiać jakiś kapitał i za pewny czas dopiero wyciągać jakiś fajny zysk. Więc jest to też również naklejka, która jest bardzo fajna, bo jest ona widoczna na dużych ilości craftach, więc kupno takiej naklejki bym sobie zrobił za powiedzmy 2 zł. Jeżeli ktoś sobie nie chce czekać, no to takie 2,30 maksymalnie. Następną naklejką jest Furia. Holograficzna ze Sztokholmu. Tak, wiem, że jest to event teraz mocno przeinwestowany, ale zobaczcie na to. Jedną z najładniejszych naklejek w grze na evencie paryżowym mamy Furię. Jest ona bardzo ładna, moim zdaniem najpiękniejsza naklejka z eventu Paryża i jedna z najładniejszych naklejek w grze. Co za tym idzie, jeżeli Furia, sama nazwa wskazuje nam tą drużynę, jest to dosyć popularna drużyna i dużo ludzi też w nią inwestuje, więc jeżeli miałbym sobie rozłożyć również budżet, no to teraz mamy u góry całkowicie Furię, można powiedzieć, jak to się nazywa, z Paryża. Jest ona na cenie około 60 do 70 zł z wiadomo jakimi spadkami. Cena ze Sztokholmu wynosi 44 sztuki i stabilizuje się, bo w piku kosztowała prawie 90 zł i troszeczkę, można powiedzieć, podleciała do góry, teraz troszeczkę spadła, bo są spadki na rynku, więc myślę, że jeżeli masz jakieś naklejki Naklejki holograficzne w wersji Furii, czyli drużyny Furii, no to myślę, że jeżeli byś sobie je podtrzymasz lub jeżeli kupisz sobie naklejki Furii, to automatycznie, gdy Paryż zacznie rosnąć górę, automatycznie te również inne naklejki z drużyną Furią zaczną rosnąć do góry. Również jeżeli jakieś tam meczyki będą grali, czy coś ten teges będzie grany w tej Copenhagen, coś tam, coś tam będzie na pewno, jakieś eventy nowe, no to automatycznie wartość takiej naklejki może wzrosnąć, więc chciałbym, żebyś wykorzystał ten można powiedzieć moment, czyli ten spadek na rynku, aby sobie zakupić takie naklejki, no bo Furia jest to jedna z najładniejszych naklejek z Paryża. No i mamy tu również jakieś tam inne aspekty typu wyglądowe, typu cenowe, no bo duża ilość tego nawet jest z Paryża, no ale można się skupić na różnych jakichś innych eventach, czyli Antwerp lub Sztokholm, więc jest to inwestycja godna rozważenia. Kiedyś Wam polecałem, tak można powiedzieć około 2 miesiące temu, naklejkę Complexity Gaming holograficzną z Antwerpu. Bardzo fajnie się świeci. Jest to moim zdaniem też jakaś, można powiedzieć, inwestycja na tą chwilę. W najwyższym piku kosztowała 90 zł, a teraz kosztuje zaledwie 36 zł. Nie jest to jakaś mocno, jest tego 70 sztuk, więc czym mniej sztuk, tym lepiej sobie cena zaczyna rosnąć. Więc jeżeli byś sobie ją podtrzymał również, jeżeli masz ją kupioną, bo są również jakieś inne naklejki pod kupno, bo tutaj chciałem się troszeczkę skupić, aby wrócić na kanał YouTube, więc tu nie będę trochę objaśniał takich troszeczkę innych inwestycji. Chciałbym jeszcze poinformować, że w najbliższym czasie na kanale YouTube zostanie ukazany film dotyczący tanich naklejek, czyli po prostu jeżeli jesteś początkującym inwestorem, czyli można powiedzieć od można powiedzieć 10 zł do inwestora z grubym majątkiem. Więc na Complexity bym się tak nie skupił, więc jeżeli masz tą naklejkę, no to sobie ją zostaw, no bo zrobi fajną procentówkę w najbliższym czasie. Fajną inwestycją jest Australis, które kosztowało, można powiedzieć, 10 zł, jak dobrze pamiętam. Doleciało do piku 62 zł, teraz jej cena wynosi 33 zł, więc również bym sobie ją zostawił, no bo wiadomo, jest ona fajna, fajnie też wygląda na jakichś skinach lub po prostu na sobie ją podtrzymać w magazynach i sobie później ją fajnie wyjąć. Ustawiłbym sobie zlecenie kupna takich naklejek, jak tutaj Wam właśnie akurat pokazuję, za około, można powiedzieć, 25 zł, żeby, można powiedzieć, wyjść jakby na zero w najgorszym przypadku, no ale wiadomo, chcemy zarobić. Fajną również inwestycją jest mouse, jeżeli na przykład mouse coś fajnie wygląda w evencie z Paryża, no to automatycznie też może wzrosnąć na innych eventach, jeżeli Paryż zacznie rosnąć, bo są to moim zdaniem powiązane naklejki, które mogą zrobić fajną procentówkę. Jak sobie zobaczycie, ze 160 zł spadło na 142 zł, teraz jest akurat 150 zł, więc jest to inwestycja droga, więc jeżeli to posiadasz, no to sobie to zostaw. I również jeżeli posiadasz jakieś naklejki holograficzne, czy jakieś Navi z Paryża, Furię, Mouse, I tam wiele innych, które są dosyć fajno, wartościowe. Podtrzymaj sobie to i myślę, że jeżeli nie zależy Ci na jakimś tam szybkim zysku, to myślę, że za rok jak to wyciągniesz te naklejki, no to zrobisz sobie fajną procentówkę. To na tyle w tym materiale. Myślę, że troszeczkę powiedziałem parę naklejek, które fajnie tutaj można sobie zainwestować. Dziękuję, że obejrzałeś ten film do końca, no i życzę Ci miłego dzionka. Pamiętaj o zostawieniu subskrypcji, jak i łapeczki w górę, no i komentarzu. Do zobaczenia. Do następnego.